Hej, teraz zajmiemy się złożeniem zaworu wydechowego. Ja to wszystko pomyłem najpierw. Tak mniej więcej złożenie. Można to od razu tak włożyć. Ale to nie jest istotne. <clears throat> Tak, i złożyć, ale przed tym trzeba to posmarować. Tak włożyć. Posmarować te tulejki, co tutaj wchodzą, oraz te śruby zabezpieczyć klejem. Ale przed założeniem tego trzeba <clears throat> te boczne zawory wydechowe założyć. Ja y, używam takiego samego oleju jak do mieszanki, więc najpierw smarujemy. Tak. <clears throat> Ale to ta prawa była. Niby one są na tą samą stronę, ale ja wolę no, używać tak jak było złożone oryginalnie. Więc to idzie tutaj. Oraz takie zabezpieczenie jest o właśnie. Tą śrubkę trzeba na Loctite'a dwieście czterdzieści trzy skleić. Ja używam czegoś takiego podruba, albo może lepszy, nie wiem. To posmarować. Potem taki coś założyć zabezpieczenie ze śrubką i dokręcić. Jak złożyliśmy, to sprawdzamy. Pamiętajmy, przed założeniem smarujemy olejem takim jak do tłuszczu. Smarujemy tą śrubkę, zabezpieczamy klejem z drugiej strony i zakładamy niby to to samo, a tak jak było w poprzednim. Potem trzeba się skupić na tym zaworze. Tutaj te dwie śrubki, co idą na ampula, muszą być te zabezpieczone klejem. Zaraz pokażę, jak to złożyć. Więc tak. Więc tak. <clears throat> Najpierw zakładamy to, żeby tutaj wlazło. Zobaczymy, czy to chodzi. Sprawdzamy, jak to chodzi. Nie mam tutaj za bardzo podetrzeć sobie. Ale no chodzi to dobrze. I tak, najpierw to zaczniemy od prawej strony, ona jest bardziej skomplikowana. Zakładamy tą blaszkę. Potem tak. Idzie nic innego jak taka tulejka z dystansem. Ona jest zakładana tutaj, pod to i wkładana tutaj.
Tak. Dobra. Tak to. Teraz idzie sprężynka i to, tylko to pokażę, bo brakuje mi rąk. Pamiętajmy, żeby tą śrubę zabezpieczyć Loctite'em. I ta, jeżeli powiem, tą sprężynę zakłada się w taki sposób, że tutaj ona idzie w ten, o tak o, w ten rożek, znaczy rożek, wcięcie i naciąga się tą dolną część, żeby przeszła przez ten bolec, a w środek idzie ta <clears throat> śruba z tą podkładką aluminiową, dystansem, czy jak to się. No właśnie, tak to się zakłada. Teraz, tak jak mówiłem, śruba z tą dystansem, tylko to na Loctite'a trzeba wsadzić. Naciągamy oto o sprężynkę i wtedy można złożyć. Następnie dokręcamy tą śrubę, a jeszcze można taki trik zrobić, żeby delikatnie wykręcić tą śrubę, żeby napiąć to. Ale można też yy, najpierw założyć, a potem to dokręcić. Yy, sprawdzamy, czy to chodzi. Czy zamyka nam kanały, czy to chodzą te zaworki. Widzimy, że nie ma. Jest. Zabieramy się za drugą stronę. Druga strona jest łatwiejsza. I dokręcamy to około dziesięć dwanaście niutonometrów momentem. I z drugiej strony to właśnie dużo łatwiej. Ta lewa strona jest dużo łatwiejsza. Najpierw ja to smaruję delikatnie olejkiem, nie wiem, czy to widać, czy nie, że tam, ale jest. Musicie mi uwierzyć, że jest. Tutaj tak sposób. Trochę trzeba pomanipulować. Pasowało. O, następnie idzie ta blaszka. Ta blaszka idzie tutaj zagięcie. No, idzie tym zagięciem do dołu i trzeba to dokręcić. I też na tą śrubkę Loctite'a, to nie wiem, czy widać, czy nie, ale jest. No i trzeba, trzeba to dokręcić. Po złożeniu Sprawdzeniu tego ja smaruję tutaj y, tą gumową uszczelkę smarem E T czterdzieści trzy i następnie tą pokrywę trzeba flanszę położyć. Tutaj też delikatnie posmarowałem, na silikon tego nie skręcam, tutaj są kanały wodne. Jak jestem pewien, że to wszystko jest ok, to składam. No i dokręcamy te cztery śruby. Pamiętajmy, że y, tymi odgięciami i otworkami do góry nie skręcamy to około dziesięć dwanaście niutonometrów. Tutaj woda płynie, może osiem. Y, I to już się do złożenia sprawdzamy, czy to działa. Zaraz. Nie wiem, czy widać, tam widelec to chodzi. Z tej strony też chodzi. Aha, i jeszcze jedną rzeczą, którą ja wcześniej zrobiłem, to szlifowałem te kanały. Zobaczcie, w oryginale nie było to w jednej linii, trochę nie pasowało to jedno z drugim. To pewnie, na pewno da trochę mocy i polerowałem te kanały. Także no, złożenie cylindra już jest skończone. Teraz należy złożyć to do motocykla.